Już po raz szósty w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach odbyły się Marszałkowe Mikołajki. W imprezie zorganizowanej przez Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego uczestniczyło prawie 200 dzieci ze szkół podstawowych z regionu. Wspólnie z dziećmi bawił się Piotr Żołądek, członek Zarządu Województwa Świętokrzyskiego.
Wielokrotnie w swoim życiu byłem w roli Mikołaja. Dzisiaj to była szczególnie dla mnie rola, bo z tak dużą liczbą dzieci rzadko się człowiek spotyka. Taki wyjątkowy dzień, kiedy można naprawdę troszeczkę tej energii pozytywnej od tych dzieci zaczerpnąć dla siebie samego i chociaż przez chwilę poczuć się dzieckiem. Tak czasami mnie jako facetowi, który ma 44 lata, tego kontaktu właśnie z taką dużą grupą dzieci brakuje. To dzisiaj dla mnie niezwykłe, rzadkie i cenne przeżycie.
Jesteśmy z Warszawa! Z klasy czwartej.
Napisaliśmy, wygraliśmy konkurs i wygranie nagrodą był przyjazd tutaj na Mikołajki.
Fajnie tańczyliśmy, śpiewaliśmy też, dostawaliśmy różne prezenty.
Czarodziej był super i bardzo mi się podobał. Nie wiem jak dziewczynom.
Najlepszy był dmuchany zamek tutaj.
Ten. No. Potwierdzam. Fajne konkursy, była fajna królowa śniegu. Po prostu fajnie się bawiliśmy.
Mikołaj do nas przyjechał i dał nam paczki i robiliśmy sobie zdjęcia z nim.
Dzieci były bardzo zadowolone z tego, co widzieliśmy. Przepięknie się bawiły, a przy tym były bardzo grzeczne. No, myślę, że impreza naprawdę super.
Marszałkowe Mikołajki są najne! Super! <laughs>